Łukasz jest niezadowolony, o ile nie dostanę ataku paniki i nie ucieknę stamtąd. Masakra.
Świetne.
Dziękuję, nie. Ale jest to co najmniej dziwne. Ta też jest przedziwna. Do większości sukienek trzeba mieć cycki sztuczne. Gdzie ja mam tutaj umiejscowić cycki? Ja już jestem zdesperowana, płakać mi się chce po prostu. Nie ma nic. Skoro nie wiem, jaką mam sukienkę, no to nie wiem, jakie wziąć buty, prawda? No. Ja jestem w ogóle zepsuty, już mam cały humor. Łukasz uratował właśnie polski sklep Mukbang.
To jest chamstwo i brak wychowania.
No. Witam was cieplutko, ponieważ sukienka z Chin okazała się niewypałem, tak jak myślałam zresztą, że tak będzie. To niestety nadszedł ten straszny czas, że trzeba jechać do galerii i jedziemy i nie wiem po co. Jadę zobaczyć, co jest w sklepach. Patrzyłam online, niewiele, ale może na żywo coś bardziej mi się spodoba, coś może przymierzę, może coś kupię. No, chodzi o sukienkę na Christmas party, bo nie wiem w ogóle, jak te filmy połączę, czy nie połączę, czy osobno, czy co. W każdym razie jedziemy, jest późno, bo jest 10:30. Łukasz jest niezadowolony.
Myślę,
A mi się nie chce. Liście lecą z drzew. Trzeba świerszcza podłożyć. <laughs>
trzeba.
No, jedziemy. Odezwę się do was ze sklepów. Ze sklepów będę coś tam nagrywać trochę telefonem. O ile nie dostanę ataku paniki i nie ucieknę stamtąd. No, <laughs> będzie tyle ludzi pewnie, już się zaczynają weekendy przedświąteczne. Już w pracy wszyscy o świętach mówią i w ogóle, i wiecie, już szał.
Are never ending. You get to see where the artists hang.
Na pierwszy rzut Primark, słuchajcie, bo ostatnio jak szukałam ciuchów do pracy, to nigdzie nie mogłam znaleźć fajnych spodni, a znalazłam tutaj idealne. Więc najpierw zobaczymy tutaj, co mają. Ojej, już widzę, jakie blink blinki. Pasek. Wow. A, to Rita Ora kolekcja. O, to torebka fajna właśnie, taką torebkę by mi się przydała, ale ja nie wiem, co ja założę w ogóle, ja nie wiem. Idziemy zobaczyć. Pamiętacie miśka Łukasza? Dzisiaj ma innego akurat. Zobaczcie, co jest w Primarku. Tylko to bluza. Ale piękna też. Ale Łukasza ładniejsza. Tu jest coś blink blink. Idziemy tutaj. Może tu coś znajdę. Zobaczcie na to.
No, cudo, ale chyba przegięcie, nie? Chyba bym się źle czuła. No, taka, tylko mini. Już jest inaczej, no nie? Już jest jakby mniej tego materiału bling bling. Ale piękna. I dział świąteczny nie zawodzi.
Piękne.
Tu mam bluzę. No.
Nie, nie, to jest cudowne.
Kamizelka. O Boże. No, dział świąteczny, słuchajcie, nie zawodzi w Primarku nigdy.
Cukierek truskawkowo-śmietankowy, no zobacz.
Zobacz na manekiny.
No nie mogę z tego.
No.
Piękne to jest, jak przymierz.
No serio.
No Jezu, no przecież to...
Czekaj.
No super to jest.
Nie mogę odwrócić, czekaj.
Jest wieśniackie i beznadziejne, ale jest, dlatego jest takie fajne. Kamizeleczka taka.
Masakra.
Świetne.
Dziękuję, nie. Zobaczcie, mam dwa rodzaje do przymiarki. Idę do przymierzenia. Taka blink blink, ale krótka. Albo taka metaliczna, też ładna. Po dwa rozmiary, M i S, bo nie mam pojęcia, który będzie mój. Dobra, słuchajcie, jest to co w ogóle... Zobaczcie, co wzięliśmy. Bluzkę zamiast drugiej sukienki S-ki, więc wzięliśmy tylko M-kę. Ale jest to co najmniej dziwne. W ogóle zobaczcie, co tu się dzieje z tym materiałem. Tu jakiś boczek. Tak jakby... Czekajcie. Ja nie wiem, o co chodzi. Czemu ona się tak układa po prostu w taki wałek tutaj? Zobaczcie. Nie wiem. No nie. <laughs> W spodniach jestem, nie chcę mi się ściągać całkiem. Tutaj w ogóle ma strasznie dużą dziurę, także tu będzie widać ciało, biustonosz. Te rękawy ma fajne, bo ma tutaj takie sztywne. Ja też nie wiem, czy to jest fajne, bo coś tu dziwnie też się układa. To ma tak być? Ej, to jest jakieś dziwne jednak, tak jakby tu poduszka była wszyta, a tu... Nie, no to jest dziwne. Szkoda. Właśnie coś takiego szukam. No ale to jest... Jeszcze z tyłu widać. Nie. Ta też jest przedziwna. Nie wiem. Ale ta jest lepsza niż tamta już. Z tyłu. Łukasz pisze, że nie ma tu internetu, bo mówiłam mu, że zadzwonię do niego. Na kamerce. Nie, to chyba też nie. Mam tą bieliznę taką, wiecie. Także tu będzie okej, ale żałuję, że jej nie ubrałam w sumie tej bielizny. Widziała. Nie. Chyba nie. Czuję trochę jak baleron taki. Nie wiem. Chyba nie.
Nie wiem. Zobaczcie, czapka Kevina. Ale ładne czapki, no to jest normalnie czapka Kevina. Tu jest, o, New York, czapka Kevina. Berlin, Paryż, mamy London. Tu? Co to? Madryt.
Dublin, Milan, Milan.
A nie ma Warszawy. Idziemy dalej, więc. <laughs> Idziemy do innego sklepu. O, ho, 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 takie do pracki by mi się przydało. Dobra, idziemy dalej. Do obok, czyli do H&M-u albo New Looka, nie wiem, co jest obok. Jedno i drugie w sumie. Następna stacja H&M. Tu jest dosyć sporo z tego, co widzę, ale porozrzucane po całym sklepie. Chyba będzie zmiana koncepcji, słuchajcie, nie sukienka, tylko bluzka i spódnica, ale zaraz wam powiem, chciałam wam to pokazać. Patrzcie, jak ona jest ładna, no ale w takiej nie pójdę. W ogóle problem jest taki, że do większości sukienek trzeba mieć cycki sztuczne, bo trzeba iść bez stanika w nich. Dobra, jedna do przymiarki w dwóch rozmiarach. Problem jest taki, że słuchajcie, nie ma rozmiarów. Ja tu mam rozmiar 6, w co się prawdopodobnie nie wcisnę nawet. I 12 chyba, albo 14, 12, czyli większy od mojego. I to sobie wzięłam, ale to tak tylko przymierzyć sobie po prostu. W takiej nie pójdę, ale tylko chciałam zobaczyć się w niej. To jest ta 12. Ona jest w ogóle raczej maxi <laughs> niż midi. Tutaj ma rozpierdak na nogę, taki dość spory, jak widzicie. I nie wiem, o co z nią chodzi. Dlaczego tu jest takie coś? Widzicie to? I tak samo jest tutaj. Jakby to. Co to jest? Nie wiem, ale powiem wam, że fajny tyłek robi. To. Ona jest fajna, ja bym w niej poszła, słuchajcie. Tutaj mi stanik wyłazi tylko trochę. Ale nie wiem, gdzie ja mam tutaj, jakby, gdzie ja mam tutaj umiejscowić cycki. Nie wiem. Dlaczego tu tak... Po co jest to miejsce? Na co to jest? Dlaczego to nie jest, wiecie, normalnie? Czy to jest na cycki? Ja to mam za nisko? No nie, no jak? No gdzie? Wtedy... No, to jest rozmiar za... No nie, no zobaczcie. Co to jest? Czy to ma tak być? A może to ma tak być? Ej, to nie wygląda głupio bokiem. Czekajcie. Może w ogóle ja to źle ubrałam. Może to ma być tak o. Nie wiem. Na brzuszek nie patrzymy. Jest bielizna wyszczuplająca. Wiecie. Kurde, ona nie jest głupia. Ładna jest, podoba mi się. I ona jest chyba nawet niedroga. Zaraz ubiorę tą ósemkę, czyli szóstkę raczej, a nie ósemkę. No ja szóstkę nawet, kurde, to szóstkę to się już w ogóle nie wbije. No to jest spoko nawet. Rozpierdek jest bardzo duży. Widzicie, tu już jest pośladek. Rozpierdek jest naprawdę spory. No jest spoko, taki tylko jeden element, bo tutaj jest zakryta. Podoba mi się. Wbiłam się w szóstkę i powiem wam, że jest nawet lepsza niż ta dwunastka. No tutaj biustonosz oczywiście inny.
To ma tak być i ostatecznie mi się to nawet podoba. Takie coś. Tutaj oczywiście bielizna wyszczuplająca. <laughs> Pójdzie. Ona ma długość też wtedy krótszą, ale ten rozpierdak jest trochę za wysoko moim zdaniem. Chociaż może nie. One jakoś tak... Nie wiem, czy one mają tu coś wszyte? Poczekajcie. Nie, no nic nie jest wszyte, ale jakoś tak tyłek robi. Nie wiem, o co chodzi. Czy ja mam taki może? Nie, się nie widzę. <laughs> No. Tylko ta ósemka tutaj ściska strasznie biust, ale może to i dobrze. Tak, nie, niedobrze. Jakaś co ja wam pokazuję, niedobrze. Nie mogę oddychać za bardzo. Ale jest pomysł. Jest pomysł. Dwunastka nie, dwunastka była zdecydowanie za duża. Wiecie co, ja nie wiem, czy ja nie wezmę tej ósemki, a zapytam panią, czy nie ma szóstki, a zapytam, czy nie ma ósemki albo dziesiątki gdzieś na zapleczu, albo tutaj przy tym. Tylko ten stanik mnie martwi, że on tak wychodzi. Słuchajcie, tamta była najlepsza, najbardziej mi się podobała, to nie ma rozmiaru. Znaczy w ogóle na stronie nie ma, także nawet nie pytałam pani, bo na stronie jest od 12 się zaczyna, a ta szóstka się gdzieś musiała zapodziać z poprzedniej kolekcji albo coś. Nawet nie ma na stronie, żeby zamówić. Jak zwykle. Szukamy dalej czegoś, ale nie wiem czego. Zobaczcie, jaki piękny Next. Idziemy do Nexta, słuchajcie. Ale śliczne choineczki. Jezu, jak pięknie, jakie drobne, jakie ładne to jest. Ja już jestem zdesperowana, płakać mi się chce po prostu. Nie ma nic, słuchajcie, nie ma co wybrać. Nie ma, tamtą jedną bym wzięła, już byśmy byli w domu, ale jak zwykle nie było mojego rozmiaru. I to jest tak zawsze po prostu. Dobra, idziemy zobaczyć, co tutaj. Ale przepiękne są te choineczki. No nie, Next wygrywa, nie?
Tak.
Z ozdobami. Na pocieszenie, słuchajcie. Na pocieszenie, nie kupiłam nic. Więc poszliśmy do Maka, ale tylko ja biorę tylko triple cheeseburger, a Łukasz bierze jakiś chili cheeseburger. No i to wszystko. Tak tylko na drogę.
Nie, to się nie otworzy.
Nie pozostaje nic, tylko zjeść triple cheeseburgera. Nie mam nic, słuchajcie. Nic. Na buty nawet nie patrzyłam, bo skoro nie wiem, jaką mam sukienkę, no to nie wiem, jakie wziąć buty, prawda? Torebki też nie ma. No nic nie mam, po prostu nic. Nie wiem, nie pójdę chyba, ale mam triple cheeseburger. <laughs> Nie no, pójdę, muszę pójść, bo już wybrałam sobie danie. Ojej.
Dobre! Nom, nom, nom.
Trochę im zjechał na bok.
A ten chili pycha.
No, chili cheeseburger, dobry.
Jalapeno, ale ten sosik jaki dobry był, nie?
No. Ja jestem w ogóle zepsuty, już mam cały humor. Pa. Jeszcze spróbujemy w Tesco Extra. <laughs> Tutaj jest duży dział F&F. I ostatnio widziałam, że mają tam jakieś cekinki i takie rzeczy, ale ja nie chcę już cekinów, ja chcę teraz tą moją sukienkę z New Looka. Tą długą.
Oj. Łukasz uratował właśnie polski sklep, słuchajcie, bo woda się lała z sufitu <laughs> po skrzynce w ogóle. Z klimatyzacją, no.
Z elektryką.
Tak tylko to była?
<coughs> No.
Łukasza wzięło na gumę balonową smak Tutti Frutti Chupa Chups. To nie jest chyba buba.
Wiem. Dziękuję.
Ojej!
Tutti frutti.
To jest taka różowa guma, różowa. Taka bubblegum smak.
Taka bubblegum, no. Tu to chyba bubblegum to po polsku tutti frutti.
Oho!
No, a będzie bubble, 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 bubble.
Ale niedobre, jak ta turbo. To jest guma turbo przecież.
Dobra.
Z naklejką z samochodem. To nie ma smaku.
Zobaczymy. Jak na smaku?
No, a pamiętasz gumę turbo?
No, ona rośnie normalnie w ustach, pamiętam.
Mhm, ale ma smaku. To jest teraz ASMR.
No taka miękka jest.
Możecie słuchać naszego ciapania. Nie, to nie ASMR, to jest mukbang.
To jest chamstwo i brak wychowania.
No.
<laughs>
Nie robi.
Mówię jeszcze trzeba poród. Numer.
Jedziemy do domu. Będę robiła ciasto z lotusów.
O, miedziawka. Czekaj, zaraz do bagola pakuję.
<laughs> Będę zrobiła ciasto z lotusów, z tych ciastek Lotus, Biscoff. Nie wiem, czemu one się zamiennie tak nazywają. Jedne są Lotus, drugie są Biscoff, te same ciastka. No, z Biscoffów, fuf. Taki sernik bez pieczenia. Taki, wiecie, sama masa, ciastka. I powinno być dobre. Zobaczymy. A Łukasz jedzie na myjnię.
Już rozpłaszczyć. Jak makaron na ciasto makaron.
No, rozumiem. No i tu robi się z boku, nie? O! No, trochę mogłam ci tak zrobić.
Chupa chups. Coś nie poszło.
Ja wróciłam z zakupów z Kuki, ze spaceru z Kuki. Rozpakuję zakupy. Łukasz pojechał na myjnię umyć samochód, bo jest tak oblepiony od drzew, że masakra. W Tesco kupiliśmy sok. W polskim twaróg sernikowy do tego mojego ciasta. Dwa opakowania mascarpone. Biscoff, krem crunchy.
Co tu jeszcze? Dwie paczki tych ciastek też Biscoff, Lotus. A, bo Lotus to jest firma, Biscoff to są ciastka. Ja te ciasteczka to w ogóle, słuchajcie, rozdawałam w hotelu w Londynie, jak pracowałam jako pokojówka, to te ciasteczka zawsze dawaliśmy właśnie na stolik do kawy, do herbaty dla klientów. A tutaj też zauważyłam, że w sklepie też jest tutaj podany przepis na ciasto z tych lotusów, Biscoffów. Ja jeszcze tego nie skanowałam, ale jeżeli się wyostrzy, o, to wy sobie zeskanujcie i zobaczycie tutaj przepis. Ja nie wiem nawet, czy to jest ten sam, który ja robię, czy inny. To nie wiem, no ja robię swój. Malted milk, takie zwykłe herbatniki też to na spód. I soft cheese, czyli serek też do tego ciasta. Masło też do tego ciasta. Tutaj Łukasz sobie wziął jakieś jogurty. Jakieś takie różne. Ja nie lubię, także ja nie. I jeszcze wzięłam double cream, czyli 30 śmietanka. A w polskim wzięłam sobie krem do twarzy, słuchajcie. Za 3,89 z ziaja, to mi się wydaje tanio bardzo. Awokado. Nie wiem, nigdy go nie... A czy to jest... Face cream, tak. No, taki, wiecie, no typu z jajka po prostu. Nawet nie wiem, jak pachnie ani nic, a w sumie mogłam zobaczyć też i na datę ważności, bo w tym polskim to wiecie. Kurde, aha, 2000, dobra, za rok, do listopada 25. No, o, ładnie pachnie. No i taki gęstawy, o, fajny, na noc będzie ok, bo nie ma mojego kremu, słuchajcie. Byliśmy dzisiaj też w TK Maxie i nie było, a nie mam naprawdę już nic do twarzy, cały czas tego olejku używam z Nuxa. No, ale no nie, no potrzebuję kremu, jednak taki zwykły olejek suchy mi nie wystarcza. No, także to jest to, dobra. Robię spód do ciasta, wsadzam do lodówki na jakiś czas i odezwę się do Was później. Ciasto w lodówce do jutra rana, a <laughs> jutro rano, słuchajcie, ja nie wiem, ale my chyba pojedziemy po tą sukienkę. Chyba pojedziemy, słuchajcie, bo ja nie wiem, szukam na internecie w ogóle, czy są w ogóle w rozmiarach mniejszych niż 12, nie ma. Ale tak sobie pomyślałam, że ubrałabym jutro tą bieliznę wyszczuplającą i pojechała ją jeszcze raz przymierzyć. W tym.
Nie wiem. Co? Ale na otwarcie, żeby ludzi nie było. Będzie niedziela, to nie będzie ludzi.
Nie, no dajże.
No nie denerwuj mnie, ja nie mam w czym iść na Christmas party.
Jakie otwarcie?
Na otwarcie? To chodzi na 10.
Chryste Panie. To ja specjalnie jutro sobie planowałem nie jechać na zakupy w niedzielę, żeby nie wstawać na 9:30, to ty mi na 10 galerię wymyśliła.
No to nie będziesz jechał. No to nie będziesz jechał na zakupy. Nie wiem, no nie wiem, muszę, bo nie mam nic.
Wymyśliłaś.
Nie mam nic.
No, zobaczymy. No.
No muszę, bo nie mam nic. Nie, masakra. To jest Christmas party, to jest masakra, powiem wam. No, dobra, zobaczymy, słuchajcie, znaczy zobaczymy.
Zawsze możesz nie iść.
No, tak, nie mogę, bo już się wpisałam.
Tam.
Już menu dla mnie jest i wszystko. No. Także tak myślę, że jednak stanie na tej, co mi się tak podobała, z New Looka, z tym rozpierdakiem taka. Co jedna była za mała, druga była trochę za duża. Zobaczycie w następnym vlogu. Dajcie znać w ogóle, która wam się podobała. Być może jak wrzucę tego vloga, napiszecie mi komentarze, to ja wciąż jeszcze nie będę miała sukienki, więc zasugerujcie mi coś. Pa!